Alex Haditaghi odważnie deklaruje walkę o podium w nadchodzącym sezonie Ekstraklasy. Na temat ambicji nowego właściciela Pogoni Szczecin wypowiedział się trener ekipy Robert Kolendowicz. Ten po letnich zmianach kadrowych jest ostrożny w stawianiu celów drużynie. Pogoń Szczecin rozpocznie sezon w PKO Ekstraklasie wyjazdowym meczem z Radomiakiem już w niedzielę o godzinie 20:15. Przed sezonem w Pogoni zaszła istna rewolucja. Z zespołu odeszło 10 zawodników, a dołączyło jak na razie 7. Jesteśmy na placu budowy. Zespołu z rundy wiosennej już nie ma. Dużo zmieniło się w szatni. Nasi nowi piłkarze mają ciekawą przeszłość i wnoszą dużo świeżości. Ciągle budujemy ten nasz dom. Może już stawiamy pierwsze piętro, ale budowa ciągle nie jest skończona. Pewnie każdy chciałby deklaracji, że przejdziemy przez ligę jak burza, ale potrzeba chwili, żeby zespół przeorganizować. Mówił na przedmeczowej konferencji prasowej Robert Kolendowicz. Do zespołu Kolendowicza dołączyli obrońca Marian Chudrza, pomocnicy Jan Biegański, MusaJuwara, PaulMukairu, MorNdiaye i Jose Pozo, a także powracający z wypożyczenia napastnik KacperKostorz. Dla mnie najważniejsze jest wkomponowanie ich w funkcjonowanie drużyny. Robimy wszystko, żeby proces adaptacji przebiegł szybko. Cały czas nie zamknęliśmy budowy kadry i czekamy na wzmocnienia. Rynek jest dynamiczny, dużo się na nim dzieje, jest dużo zawodników, których oglądamy, relacjonuje trener Pogoni. Właściciel klubu Alex Haditaghi deklaruje jasno zamiar walki o medale Mistrzostw Polski. Robert Kolendowicz jest zdecydowanie ostrożniejszy w stawianiu celów drużynie. Umówiliśmy się z drużyną, że o celach powiemy po 3 kolejkach. Usiądziemy do tego. Mamy na razie małe cele na najbliższe mecze. W moim odczuciu, dopóki kadra nie jest zamknięta, trudno mówić coś dalej, opowiada szkoleniowiec. Liga się wzmacnia, inne kluby robią jakościowe transfery. W walce o medale będzie więcej zespołów niż w poprzednich sezonach. Chcę ponownie widzieć Pogoń w europejskich pucharach, żeby ta marka była rozpoznawalna nie tylko w kraju. To jest wyzwanie dla sztabu szkoleniowego i drużyny, żeby szybko zacząć funkcjonować skutecznie. My się tego wyzwania nie boimy, dodaje Kolendowicz.